Pani Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, Panie Rektorze, Wysoki Senacie, wszyscy Państwo profesorowie, pracownicy Akademii Mazowieckiej w Płocku, Szanowni Państwo studenci, zwłaszcza studenci pierwszego roku. Gratulacje. To jest rzecz, z którą tu przyjechaliśmy rzeczywiście przede wszystkim na tę inaugurację roku akademickiego 2022-2023. To, że w Płocku powstała Akademia Mazowiecka i Płock stał się miastem w pełni akademickim, to jest w pierwszej kolejności i przede wszystkim Państwa zasługa. Tu dla Państwa wielkie brawa, bo to Państwo wypracowaliście te znakomite wyniki naukowe i to Państwo zasłużyliście na te oceny ewaluacyjne, które pozwoliły nam później na podejmowanie decyzji ustawodawczych. Chcę przy okazji panu rektorowi raz jeszcze przekazać, ja wiem, że pan przez skromność nie mógł tego powiedzieć. Otóż czytaliśmy dokładnie uzasadnienie tego odwołania od kategorii B na pedagogice i absolutnie jesteśmy gotowi już z decyzją, żeby to było B+. Czekamy tylko na opinię Komisji Ewaluacji Nauki, także już gratulujemy. Do tego na chwilkę jeszcze nawiążę, bo to będą informacje, myślę interesujące dla wszystkich Państwa i dla wszystkich uczelni, w Polsce. Ta Państwa ciężka praca i wyniki naukowe pozwoliły później na rzeczywiście szybkie, błyskawiczne działanie i to działanie absolutnie ponadpartyjne. Dlatego chcę raz jeszcze podziękować pani marszałek Elżbiecie Witek, że jest tutaj z nami na inauguracji Akademii Mazowieckiej, bo pani obecność, pani marszałek, to nie jest tylko zaszczyt dla świata nauki, ale to jest również podkreślenie ponadpartyjnej działalności Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, bo taka jest możliwa i ustawa Akademii Mazowieckiej dokładnie tego dowiodła. Bardzo za to dziękujemy. Ja się, proszę Państwa, cieszę podwójnie, a nawet potrójnie z tego, że jest tutaj Akademia w pełnym tego słowa znaczeniu. Ja od początku, kiedy jestem ministrem edukacji i nauki, patronowałem właśnie temu kierunkowi, patronuję w dalszym ciągu. Będę chciał Państwa prosić raz jeszcze o pomoc. Otóż ja uważam, że historyczne grody polskie zasługują na akademickość, dlatego że akademickość jest miastotwórcza. Jest miastotwórcza. Podkreśla rolę konkretnego miasta i w dziejach Polski, i jego wielki potencjał dla przyszłości państwa polskiego, jest chlubą dla państwa polskiego. Dlatego z pewnym wyrzutem muszę powiedzieć pod adresem wszystkich, nie wypominając kto kiedy rządził, bo nie o to chodzi, że tu mieliśmy trochę zaniedbań. Nie zadbaliśmy wcześniej o to, żeby te miasta rzeczywiście tą akademickość miały od początku. Nie jest prawdą, że jak się postawi tylko na kilka okrętów flagowych, a cała reszta ma im służyć, to będzie to służyło nauce polskiej. Nie. Zdrowa konkurencja jest wszędzie Bardzo potrzebna i ona jest rzeczywiście tym, co napędza do większej, bardziej wytężonej pracy i do rozwoju. I dlatego uważam, że akademie w takich historycznych miastach powinny być i stąd moja radość. Udało się, proszę Państwa, zrobić całkiem niedawno przecież również Akademię w Kaliszu, w najstarszym polskim mieście, jak głoszą podania. Udało się zrobić Akademię w Gorzowie Wielkopolskim. Ostatnio udało się zrobić Akademię w Zamościu, historycznym grodzie polskim. Dziś jesteśmy świadkami powstawania Akademii Mazowieckiej w historycznym Płocku. Będę chciał Państwa prosić jeszcze, Państwa parlamentarzystów, na czele z panią marszałek Elżbietą Witek, o pomoc w dokończeniu prac bardzo zaawansowanych już w powstaniu Akademii w jeszcze jednym bardzo historycznym polskim mieście, Starym Trybunalskim Piotrkowie. Piotrków Trybunalski też zasługuje na akademickość i tam też ta akademia na bazie filii Uniwersytetu w Kielcach, Uniwersytetu Kochanowskiego w Kielcach też powinna powstać. Jesteśmy zaawansowani w pracach i też ponadpartyjnych. Proszę Państwa, za chwilkę będę miał zaszczyt i radość wręczyć panu rektorowi nowy statut Akademii Mazowieckiej, który nadałem wczoraj, i powołać pana rektora na rektora już Akademii Mazowieckiej w Płocku. Ale zanim to pozwólcie Państwo, że przy tej inauguracji powiem jeszcze o kilku rzeczach. Po pierwsze, ta ewaluacja. Ona rzeczywiście, Szanowni Państwo, będzie zmieniona niebawem. Tu też będę prosił Państwa o współpracę nad tą ustawą, która trafi niebawem do Sejmu. Nie może być tak, że naukowcy na uniwersytetach zamiast zajmować się badaniami naukowymi i ich publikowaniem, kombinują, jak tutaj poukładać liczbę N, liczbę nie N, ilość pracowników, ilość publikacji, takich, innych. Nie może być tak, że jako państwo polskie będziemy bezsensownie wydawać ponad 100 milionów złotych tylko jako klienci zagranicznych czasopism. To wszystko reformujemy. Chcemy, żeby ewaluacja w kolejnych latach była transparentna, żebyście Państwo zajęli się tym, do czego jesteście powołani. Naukowiec jest powołany do odkrywania prawdy, do realizowania badań naukowych, a następnie do upubliczniania badań naukowych. Nie może być tak, że zasady ewaluacji są bardziej skomplikowane od oceny skoków narciarskich w konkursie drużynowym, a tak to było ostatnio. Dlatego będziemy chcieli, ażeby to pierwsze kryterium, najbardziej obiektywne, stanowiło 80% wartości ewaluacyjnej w kolejnym okresie ewaluacyjnym, przy czym zdecydowanie zreformujemy raz jeszcze punktację czasopism i wydawnictw, tak żeby można było z powodzeniem publikować także w polskich czasopismach w języku angielskim, bo umiędzynarodowienie tak, ale nie na zasadzie klientów drogich wydawnictw zachodnich, tylko na zasadzie sprawców umiędzynarodowienia. To musimy osiągnąć. A pieniądze, które wydajemy na publikacje jako klienci w zagranicznych wydawnictwach tylko przez to, że daliśmy my im 200 punktów, możemy przeznaczyć śmiało na badania naukowe. To jest ponad 100 milionów złotych rocznie.
Dlatego te reformy są konieczne w tej najbliższej przyszłości, tak żebyśmy się wszyscy mogli zająć już tym, do czego jesteśmy powołani. Nie możemy też nie zacząć tego roku akademickiego od stwierdzenia, które musi nam towarzyszyć. Polska, proszę Państwa, jest krajem przyfrontowym. Na Ukrainie ma miejsce tragiczna wojna. W każdej godzinie spadają tam bomby. Teraz także na Kijów mamy mnóstwo ofiar. To wszystko ma ogromne konsekwencje i gospodarcze, i energetyczne, ale także społeczne dla całej Europy i świata, ale w szczególności dla kraju, który jest najbliżej tego miejsca, czyli dla Polski. To jest trudny czas. Stawiamy czoła tym trudnościom, obniżamy cenę energii do racjonalnych wartości, obniżamy ceny ogrzewania do racjonalnych wartości. Raz jeszcze apeluję z tego miejsca, w związku z tymi działaniami, bardzo kosztownymi, ale potrzebnymi, bardzo proszę wszystkich rektorów w całej Polsce o refleksję. Nie podejmujmy pochopnych decyzji o nauce zdalnej. Dość nauki zdalnej, bo są roczniki, które się już nawzajem nie widziały od 2 lat. Decyzje rządu i parlamentu za chwilkę będą umożliwiały normalne funkcjonowanie. Chcę również powiedzieć, że na przyszły tydzień jest zaplanowane już ostatecznie spotkanie prezydium Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich wraz z panem premierem, na którym będą kolejne bardzo dobre informacje o kolejnych kilkuset milionach złotych jeszcze w tym roku dla uczelni, o kolejnych kilkudziesięciu milionach złotych dla uczelni zawodowych. Ja wiem, że jesteście akademią, ale w tym wypadku potraktujemy was jeszcze jako zawodówkę, żebyście i te pieniądze dostali. Wyjątkowo. I razem, proszę Państwa, ten rok akademicki będziemy kończyć w czerwcu przyszłego roku z uśmiechem na twarzy i pełni radości po sukcesach, kolejnych sukcesach naszych naukowców, naszych studentów Akademii Mazowieckiej, która kroczy bardzo szybko w kierunku uniwersyteckości. Panie rektorze, proszę o przyjęcie nowego statutu i powołania. Dziękuję bardzo. Na podstawie artykułu 6 ustęp 8 ustawy z dnia 5 sierpnia 2022 roku o utworzenie Akademii Mazowieckiej w Płocku nadaję pierwszy statut Akademii Mazowieckiej w Płocku. No i w związku z tym, proszę Państwa, powołuję pana profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Macieja Słodkiego do pełnienia funkcji rektora Akademii Mazowieckiej w Płocku na okres od dnia 1 października 2022 roku do dnia 31 sierpnia 2024 roku. O wynagrodzeniu już nie będę czytał, bo nie ma potrzeby. Dziękuję bardzo.